Cześć, witam wszystkich radioamatorów i młodych krótkofalowców. Jestem SQ7CL. W ostatnim odcinku testowaliśmy zasięg mojej radiostacji. Można powiedzieć, że rozmawiałem trochę sam ze sobą. Dzisiaj będziemy mieli prawdziwych rozmówców w eterze i ciekawe stacje. Może najpierw zaczniemy od częstotliwości 3,5 mega, czyli 80 metrów. To jest częstotliwość, która najlepiej działa wieczorem. Co prawda łączności były prowadzone w dzień, warunki nie były zbyt dobre, ale jednak parę fajnych stacji udało nam się złowić. Na początek łączności krajowe. Ogólne wywołanie. Tutaj Stanisław, Quebec 7, Celina Ludwik. Stefan, Quebec 7, Cezary Ludwik, woła i słucha.
SQ6CNM, Stan Quebec 6 Celina, Natalia i Maria, SQ6CNM.
Stefan, Quebec 6, Cezary Natalia Maria. Tutaj Stefan, Quebec 7, Celina Ludwik. Witam serdecznie. Ja jestem Łukasz, nadaję spod Kielc, miejscowość Podzamcze, u podnóża zamku w Chęcinach. Tak wygląda to z mojej strony. Raport za chwilkę, proszę mikrofon do Ciebie. SQ6 CNM, SQ7 CL.
SQ7 Cezary Ludwik, Stanisław Quebec 6 Cezary, Natalia Maria, witam Łukasz, dzień dobry. A bardzo mocno, głośno odbieram 5, 9, 10 decybeli ponad. Dla przypomnienia Mirek, Mirosław, moje imię. Nadaję tu spod Opola, 2 km na południe od Opola. Miejscowość Przywory, Przywory koło Opola. Mieliśmy łączności. Kartkę otrzymałem od Ciebie w 2004 roku. Proszę ja Ciebie, tak się parę lat już minęło, ale ostatnia łączność była tego roku 1 stycznia. Tutaj również na 80 metrach SQ7 Cezary Ludwik, Stanisław Quebec 6 Cezary, Natalia Maria.
Mirku, to w 2004 roku to ja jeszcze miałem licencję drugiego stopnia, drugiej kategorii i wtedy właśnie wpuszczono dwójkowiczów na 80. I ja byłem jedną z pierwszych stacji, które się tam uruchomiły. Miałem SP5WW, Dipol. No, słyszę bardzo mocno, no 5,9 można powiedzieć, tam może 5,7 czasem. I z Opola idzie to bardzo przyzwoicie. A teraz powtórzę, że mam Icoma 740. Takie starsze radio, wzmacniacz teraz około 300 W, to jest tranzystorowy wzmacniacz, którego wiatraki słychać w mikrofonie. To jest mikrofon studyjny i on bardzo zbiera otoczenie. Antena to jest Delta lub według SP7LA. Niezbyt wysoko nad ziemią, tam około 8 metrów, ale w takich łącznościach krajowych bardzo fajnie się to spisuje. SQ6 Cezary Natalia Maria, SQ7 Celina Ludwik.
Stanisław Quebec 7 Celina Ludwik, SQ6 Celina, Natalia Maria. Łukasz potwierdza, no rzeczywiście tam trochę zbiera tego tła, też masz mocno wysterowany, wydaje mi się ten Ten mikrofon. Pogoda taka w miarę, nie tak ciepło jak wczoraj, 19 stopni w tej chwili. No tyle ode mnie, pozdrawiam jeszcze raz, trzymaj się zdrowo i do usłyszenia. SQ7 Cezary Ludwik, Stanisław Quebec 6, Celina, Natalia, Maria, dziękuję, hej.
Dziękuję, Mirku, za kolejne sympatyczne spotkanie. Pozdrawiam. SQ6 Cezary Natalia Maria, SQ7 Celina Ludwik.
No dziękuję, cześć.
Tutaj Stefan Quebec 7 Celina Ludwik, QRZ.
Stefan Quebec 3, Paweł Ludwik Natalia.
Stefan Quebec 7, Celina Ludwik, tutaj Stefan Paweł 8, Roman Tadeusz Celina.
Ósmy okręg niech chwilę zaczeka, dobrze? Poproszę SQ3 Paweł Lucyna Natalia. Tu SQ7 Celina Ludwik. Proszę trzeci okręg.
Stefan Quebec 7, Celina Ludwik, SQ3, Paweł Ludwik Natalia. Witam, Łukasz. No, tutaj chwileczkę słuchałem. 5-9, taki raport dla Ciebie. Ja mam na imię Teofil, a miejscowość Bułaków, Teofil Bułaków, tutaj w Wielkopolsce. W takim trójkącie Krotoszyn, Gostyń Wielkopolski, no i ten słynny Jarocin od festiwali rockowych. To powinieneś wiedzieć, Łukasz. Proszę, Stefan Quebec 7, Celina Ludwik, SQ3, Paweł Ludwik Natalia.
Teofilu 5, 9 pod Kielcami. Pozdrawiam, pozdrawiam. I bardzo proszę kolejną stację, która wołała.
SQ7 Celina Ludwik, tutaj Stefan Paweł 8, Roman Tadeusz Celina.
Stefan Paweł 8, Roman Tadeusz Celina, tutaj Stefan Quebec 7, Cezary Ludwik. Odbieram tak na ucho bardzo ładnie.
Piotr, moje QTH, Biała Podlaska. Bardzo serdecznie Cię proszę o to, żebyś określił oprócz raportu modulację i czy nie ma jakichś zniekształceń, bo jest to nowy mikrofon. SQ7 Celina Ludwik, SP8 Roman Tadeusz Celina.
Raport dla Ciebie to jest 5,8, czyli bardzo mocno. Nic nie można złego powiedzieć o tej modulacji. Nie ma ona może pazura jakiegoś takiego DX-owego, ale jest fajna, spokojna, wyważona. Stosunek sopranów do niskich częstotliwości bardzo w porządku.
SQ7 Celina Ludwik, SP7 Janina, Olga, Adam.
Bardzo proszę, mikrofon do Ciebie.
Hej, witam Łukaszu. Dzień dobry, tu SP7 Jadwiga, Olga, Adam, Zbyszek, Sandomierz. 59. Taki mały wzmacniacz tutaj zmajstrowałem. Wielkości no niewiele większą, ale 7 czy 46 i ciekaw byłem, czy poprawnie tam to chodzi. Około 300 watów.
Łukaszu.
SP7 JOA, SQ7 Celina Ludwik, witaj Zbyszku. Fajnie to pracuje, nie ma żadnych tam przedźwięków, no gratuluję wzmacniacza.
To dobrze, że tak, Łukaszu, oceniasz moją zabawę.
Pozdrawiam serdecznie. A na częstotliwości jeszcze przez chwilę Stefan Quebec 7 Celina Ludwik. Zapraszam do łączności.
SQ9, Franek Maria, Franek SQ9, Foxtrot Mike Foxtrot.
SQ9 Franek Maria Franek, tu SQ7 Celina Ludwik, Łukasz okolice Kielc.
Witam serdecznie, z tej strony jest operator Marian, a QTH Olbrachcice, Marian Olbrachcice, jest to wioska na trasie Częstochowa-Włoszczowa. Witam Łukasz. Ja pracuję na ICOMie 746, własnej konstrukcji mikrofon. Jakbyś tam mógł spojrzeć, jak wygląda ta moja modulacja, czy jest wszystko ok, około 100 W mocy, antena Morgain. To tak w skrócie, SQ7CL, tu SQ9, Franek Maria Franek.
SQ9 Franek Maria Franek, Stefan Quebec 7 Celina Ludwik. Bombowo to idzie do mnie, słuchaj, jest bez przedwzmacniacza plus 30. Modulacja jest oczywiście na piątkę. Ma takie charakterystyczne brzmienie, jakby była troszeczkę tak wyprocesorowana. Bardzo dziękuję za fajną łączność. Do usłyszenia, do kolejnych spotkań. Pozdrawiam Cię, 73.
No pozdrawiam, zapraszam na Facebooka mojego.
Teraz zapraszam Was na 14 MHz. To jest pasmo, którego ostatnio nie udało nam się pokazać, a ono super pracuje właśnie w dzień. Przed nami łączności zagraniczne.
CQ20, Golf X-ray 1, Romeo Charlie Delta. Calling CQ20 and listening.
Sugar Queen 7, Canada Lima.
Sugar Queen 7, Canada United. About 5 and 8, 5 and 8. Name is Alan, Alpha Lima, Alpha November. Sugar Queen 7, Charlie United, Golf X-ray 1, Romeo Charlie Delta.
Golf X-ray 1, Romeo Charlie Delta. My call is Sugar Queen 7, Canada London, Canada Lima, okay?
Yeah, QSL, Sugar Queen 7, Canada London, go ahead.
Okay, report for you is 5 and 7, 5 and 7. Very nice signal in Poland. Today we have nice weather and nice to hear you, my friend. Golf X-ray 1, Romeo Charlie Delta. This Sugar Queen 7, Canada Lima.
Yeah, Sugar Queen 7, Canada Lima from Golf X-ray 1, Romeo Charlie Delta. Thank you for your call. Very deep QSB, but coming up to a 5x8 quite, quite easily, no trouble at all. Name here is Alan, Alpha Lima Alpha November, and the QTH is about 30 kilometers north of Plymouth. Papa Lima Yankee Mexico Oscar Uniform Tango Hotel in the southwest of the UK. Sugar Queen 7 Charlie Lima from Golf X-ray 1 Romeo Charlie Delta.
Okay, Alan, I have your name, I have your QTH. My name is Lucas, and my QTH is City Kielce, Kilo India Echo Lima Charlie Echo Kielce. It's between Krakow and Warsaw. I have 200 kilometers to Warsaw and 100 to Krakow. Well, I use about 300 whiskey, antenna is Delta Loop, multiband, and my radio is old ICOM 740. I used to amplifier HLA 300 plus, it's RM Italy. Back to you.
Yeah, fine business, Lucas. Yaesu, Fox Lima 2100 Zulu, and the antenna is an inverted V-trap dipole. So thank you very much indeed for your details, and best 73s.
Okay, Alan, I have a little bit QSB, but I have all information. Thank you. Thank you, 73 Golf X-Ray 1, Romeo Charlie Delta, Sugar Queen 7, Canada Lima.
Yes, thanks very much indeed, Lucas. Best 73s, and thank you for the contact.
Hello, CQ, CQDX, CQ20. Echo Alpha number 8, Foxtrot Mexico, EAAFM. Echo Alpha number 8, frequency modulation is calling TS and standing by.
Sugar Queen 7, Canada Lima.
Okay, Sugar Queen 7, Charlie Lima, very good afternoon to you. This is Echo Alpha number 8, Fox Mexico from Tenerife Island, Canary Island. My name is Ignacio, Italy Golf, November Alpha, Charlie, Italy, Ontario. Ignacio is my name. My QTS is the island, Tenerife Island. Your signal report is 5 by 5, but my antenna not is your direction. My antenna direction United States. 5 by 5, your signal report. Sugar Queen 7, Charlie Lima, EAAFM, over.
Echo Alpha 8 Foxtrot Modulation, this is Sugar Queen 7 Canada Lima. I hear you on 5 and 5, 5 and 5, very nice and strong in Poland. Ignacio, my name is Lucas, Lucas, Lima Uniform, Kilo Alpha Sierra. About 300 whiskey, and in Poland we have very nice weather, about 16 degrees. Back to you, Ignacio.
Okay, Luca, my antenna is your direction now, moment, point right. My condition transceiver, Kenwood Tango Sierra 870. Antenna is stated 3 element direction now. 1 kilowatt in this moment antenna, Lucas. Sugar Queen 7 Charlie Lima, EAAFM. Give me please my signal report now, over.
Okay, Ignacio, now it's 5 by 8, 5 by 8, stronger, 1 kilo whiskey, it's impossible. Ignacio, repeat, your QTH is Tenerife Island?
Okay, Roger, Tenerife Island, Canary Island. Tenerife, my island, I live in Santa Cruz, Tenerife, the capital of Tenerife Island, Lucas. Okay, Lucas, thank you very much. All the way from Canary Island. Good luck and 73 for you and your family. Sugar Queen 7, Charlie Lima, EAAFM. Many thanks, Luca. Bye-bye.
Thank you, Ignacio. Good DX, good day, bye bye, 73.
73, bye-bye.
6, Центр Антон, добрый день, 5-9.
Добрый день, тоже 5-9, спасибо.
Спасибо, удачи, Герда, Роман Щука, 55, Игорь Галина, 7.
Sergei Szczuka 7, Centralny Leonid.
Сергей Щука, 7, Центральный Леонид, добрый день, 5-9.
Okay, repeat your call slower. Romeo Quebec 55, question mark, Georgia.
Yankee Golf, Yankee Germany.
Okay, thank you. My name is Lucas, 5 and 9 in Poland. Thank you very much. 73, my friend.
Roger, Lucas, my name is Pavel. I spell Papa Alpha Victor Echo Lima, QTH capital Udmurt Republic. Good luck, 73, bye-bye.
Okay, we have in Poland Paweł name. Thank you, bye bye.
73, QRZ Radio Queen 55, Yankee Golf.
I jeszcze na koniec taka niespodzianka, pasmo 21 metrów. Bardzo ciekawa łączność, miłego słuchania. Tadeusz Y4 Adam Barbara, tu Stefan Quebec 7 Celina Ludwik.
SQ7 Celina Lucyna, tutaj Tadeusz Y4 Barbara, ja nadaję Łukasz z południa Beninu. Benin to jest państwo w Afryce Zachodniej, pomiędzy Togo, Nigerią a Burkina Faso na północy. I to jest, ja nadaję z Grand Popo, miejscowość nad samym Atlantykiem, w zasadzie miejscowość taka wypoczynkowa nad samym Atlantykiem z ładnymi plażami i fajnymi hotelami, także tak to mniej więcej wygląda. Ja jestem troszeczkę z boku naszej wspaniałej przyjaciółki, znajomej, którą poznaliśmy tutaj na granicy w Beninie, u naszej koleżanki Basi, także tak to tutaj wygląda. Mam możliwość powieszenia anteny, z czego oczywiście skorzystałem. I nadaję z GCS 857, 100 W mocy i antena inverted V powieszona 12 metrów nad ziemią. Proszę Łukasz, mikrofon do Ciebie. SQ7 Celina Ludwik, tutaj Tadeusz Y4 Adam Barbara.
Powiedz, czym się tam zajmujesz? Czy to wypoczynek, czy wyprawa DX-owa, czy nie wiem, jesteś misjonarzem? Bardzo proszę.
No jasne, Łukasz, no to jest taka bardziej nietypowa wyprawa. My wybraliśmy się w maju 2014 roku w taką podróż zrobionym własnoręcznie samochodem, w sensie zrobionym własnoręcznie, wyposażonym własnoręcznie samochodem ciężarowym i tak jedziemy sobie od 2014 roku przez Europę, no i teraz już od ponad roku jesteśmy w Afryce, od sierpnia.
2015 jesteśmy, nie, od sierpnia 2014 jesteśmy w Afryce, no to ponad półtora roku. Łukasz, proszę, SQ7CL, tutaj Y4AB.
Tadeusz Y4AB, SQ7 Cezary Ludwik. No, coraz ciekawszych ludzi spotykam przez radio. Podziwiam, gratuluję.
Pierwszy raz mamy kontakt, ja wcześniej posiadałem inne znaki jeszcze tutaj też z krajów afrykańskich. No i my jedziemy dalej. Wszystkie informacje o naszej podróży możesz znaleźć również na qrz.com, jeśli wpiszesz mój znak TY4AB. Dziękuję bardzo za twoją łączność. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i dla Twoich bliskich i mam nadzieję, że do usłyszenia już niebawem w takich samych warunkach, bo rozmawia się naprawdę przyjemnie. Proszę SQ7CL, to TY4AB.
Cześć, cześć.
Dzięki serdeczne, Łukasz. Wszystkiego dobrego i jak najfajniejszych DX-ów Ci życzę. Do usłyszenia następnym razem. Łukasz SQ7, Celina Lucyna, to Tadeusz Y4 Adam Barbara.
Pozdrawiam jeszcze raz. Hej.